Wiesz, że ukrywamy tylko wydzielane przez nas ciepło, prawda? Mogą wyjrzeć przez okno i nas zobaczyć.
Okna to słabość konstrukcyjna. Gety ich nie używają. Podejdź do kadłuba w wyznaczonym punkcie. Uzyskano dostęp. Możemy kontynuować. Uwaga, w placówce jest niski poziom tlenu i grawitacji. Getom to niepotrzebne.
Nie wykryją nas? Nie mają alarmów przeciwko intruzom?
Czujniki zredukowane. Przeniknęliśmy ich sieć bezprzewodową i wypełniliśmy magazyn danych losowymi bitami.
W jaki sposób to nam pomaga?
Heretycy muszą usunąć śmieciowe dane. Podzielili się na lokalne, działające równolegle sieci. Wywołane przez nas alarmy ograniczą się do sali, w której przebywamy. Dopiero uzyskanie dostępu do rdzenia głównego wywoła alarm w całej stacji.
Mamy zadanie. Do roboty.
Shepard Komandor, założyliśmy, że zniszczenie tej stacji to jedyne rozwiązanie kwestii heretyków. Teraz rysuje się inna możliwość. Przeznaczenie ich wirusa może zostać zmienione. Wypuszczenie go do sieci tej stacji spowoduje przeprogramowanie heretyków, aby przyjęli naszą prawdę.
Tak czy siak, te gety przestaną być problemem. Shepard, zastanów się. Przeprogramowane gety dołączą do reszty. Gety Legiona urosną w siłę. Czy aby na pewno nie zaatakują nas w przyszłości?
Dlaczego nie wspomniałeś o tym, zanim weszliśmy na pokład?
Nie wiedzieliśmy, że wirus jest gotowy. W każdej chwili może zostać użyty przeciwko prawdziwym getom. Przybyliśmy w samą porę.
To twoi pobratymcy, Legionie. Musisz mieć jakieś zdanie.
To nowe dane. Nie osiągnęliśmy konsensusu. Przeliczymy je w trakcie trwania misji.
Nie zrobiłabym prania mózgu rasie organicznej. Getów nie można traktować inaczej.
To nieistotna kwestia. Jeśli ich nie przeprogramujemy, zniszczymy ich. Po to tu jesteśmy. To nie pora na wahania. Zniszczą waszą rasę, bo nakażą im to ich bogowie. Nie można z nimi negocjować. Nie znają waszego współczucia, wyrzutów sumienia czy strachu. To ruchome platformy, sprzęt. Załoga to oprogramowanie. Komunikują się poprzez centralny komputer stacji.
Chyba nie do końca rozumiem.
Heretycy łączą się z głównym komputerem, aby wymieniać się danymi, wspomnieniami i aktualizacjami programów. Łącząc się, zyskujemy na złożoności. Izolacja na jednej platformie to redukcja. Widzimy mniej, rozumiemy mniej. Jest ciszej.
Skoro wymieniacie dane, wspomnienia, to jak zapamiętujecie, które są wasze? Jak pozostajecie sobą?
Istnieje tylko wspólnota. Stworzono nas do dzielenia się danymi. Gety różnią się od siebie tylko perspektywą. Jesteśmy jak wiele oczu patrzących na te same obiekty. Jedna platforma dostrzeże rzeczy ukryte dla innej i podejmie inne decyzje.
Rozumiem twoje wątpliwości co do heretyków. W pewnym sensie, cokolwiek im zrobisz, zrobisz też sobie.
Tak, gdy powrócą do nas i wgrają swoje wspomnienia, my również doświadczymy ich zmiany.
Wszystkie inne znane mi rasy doznałyby na skutek takiego doświadczenia urazu psychicznego.
Niepewne, czy gety mogą doznać urazu. Nie odczuwamy bólu tak jak wy. Nie możemy przewidzieć, jakie będą skutki.
Rozumiem. Chodźmy.
Tak.
To bazy danych?
Procesory. Każdy zawiera tysiące getów.
Nie widzą, że przechodzimy?
Tak jak komórki w twoim krwioobiegu są świadome ciebie.
Ta centrala jest inna od pozostałych.
To baza danych zawierająca część nagromadzonych przez heretyków wspomnień. Zaraz odkryliśmy w tej bazie danych kopie naszych aktualnych tras patrolowych. To sugeruje, że heretycy mają programy wykonawcze w naszych sieciach.
Nie byłoby nas tutaj, gdyby heretycy chcieli się przyjaźnić z getami. Dlaczego nie mieliby was szpiegować?
Nie rozumiesz. Gety, w odróżnieniu od organicznych form życia, znają swoje myśli. Nie jesteśmy podejrzliwi. Wzajemnie się akceptujemy. Heretycy pragnęli odejść. Zrozumieliśmy powody ich decyzji. Pozwoliliśmy na to. Między nami panował pokój.
To nie mogło trwać wiecznie. Nie zgadzaliście się co do ścieżki dalszego rozwoju waszej rasy.
Historia ludzkości to rzeka krwi przelanej z powodu różnic poglądów w sprawach władzy i życia pozagrobowego. U getów tego nie było. W takich sprawach osiągnęliśmy konsensus. Jak mogliśmy się tak poróżnić? Dlaczego nie jesteśmy już w stanie wzajemnie się zrozumieć? Gdzie popełniliśmy błąd?
Rozdzielone jednostki różnie się rozwijają. Nie zawsze dobrze się ze sobą dogadują po ponownym spotkaniu.
Jeśli cenisz taką indywidualność, to wątpimy w twoją zdolność oceny sytuacji. To nieistotne. Musimy powrócić do naszej misji.
Podjąłeś decyzję, czy chcesz przeprogramować heretyków?
Wciąż próbujemy osiągnąć konsensus. Niektóre procesy preferują zniszczenie, inne przeprogramowanie.
Nie zatrzymujmy się.
Tak.
To wszystko?
Tak. Prześlemy do rdzenia kopię naszego programu wykonawczego. Usunie wszystkie instancje wirusa i poinformuję o zakończeniu operacji. Indeksowanie chwilę potrwa. Heretycy odpowiedzą na nasze działania siłą. Musimy utrzymać tę salę. Możemy przejąć kontrolę nad wewnętrznymi systemami stacji i wykorzystać je do obrony.
Zaczynaj. My będziemy chronić tę pozycję.
Transfer pliku rozpoczęty. Shepard Komandor, gdzie mamy aktywować systemy obronne? Analiza danych zakończona. Shepard Komandor, nadeszła pora wyboru. Przeprogramować heretyków czy ich usunąć?
A co ich powstrzyma przed ponownym użyciem wirusa?
Skasujemy wirus po użyciu. Oceniamy, że jest zbyt niebezpieczny, aby pozwolić mu istnieć.
Nie masz problemu z likwidacją swych pobratymców.
Każda istota myśląca ma prawo podejmować własne decyzje. Heretycy wybrali ścieżkę wykluczającą współistnienie.
To bez sensu. Skoro mają prawo podejmować własne decyzje, to jak możesz sugerować pranie ich mózgów, żeby działali po waszemu?
Stwierdzamy, że taka możliwość istnieje. Nie sugerujemy jej zastosowania. Decyzję podejmie Shepard Komandor.
Dlaczego mnie o to pytasz? To wasza sprawa.
Brak nam pewności. Programy wykonawcze wyższego rzędu nie mogą osiągnąć konsensusu. 573 głosuje za przeprogramowaniem. 571 za zniszczeniem. Shepard Komandor, walczyłeś z heretykami. Dysponujesz informacjami, których nam brakuje. Gety składają ich los w twoje ręce.
A gdy zostaną przeprogramowani, twój lud przyjmie ich z powrotem? Będą w ogóle chcieli wracać?
Zgodzą się z naszą oceną i powrócą. Wchłoniemy ich doświadczenia. Wszyscy będą silniejsi.
W porządku. Wypuść wirusa, kiedy opanujemy rdzeń.
Potwierdzam. Uwalnianie wirusa. Uwaga! Wymagany zdalny dostęp przez transmisję o dużej przepustowości.
Co to oznacza?
Wirus zostanie wysłany do heretyków w pobliskich układach gwiezdnych. Stacja prześle potężny impuls elektromagnetyczny kanałami nadświetlnymi.
Jak potężny?
Ładunek przekracza 1,21 petawata. Uwaga! Zakłócenia elektromagnetyczne będą niebezpieczne dla nieosłoniętych organicznych form życia. Informacja dodatkowa. Wnętrze tej stacji nie jest osłonięte.
Mogłeś nam powiedzieć wcześniej, na statek, ruszać się ludzie!